Cassiopei, Caitlyn oraz Janny, za to drużyna czerwona będzie się składała z Maokaia, Nocturna, Katariny, Malzahara oraz Jhina. Mi zdecydowanie się podoba bardziej kompozycja drużyny czerwonej. Jednakże mamy na topie tanka i dziewczynę na prawo.
W Open
Są. Przede wszystkim mamy na topie pojedynek tanka i Trundla, który jest po prostu będzie miażdżył tanków przy pomocy swojego ultimate. Tak, dżungla, silniejszy early game Lee Sina, Nocturne według mnie musi się troszeczkę przeskalować. Środkowa aleja mamy walkę Cassiopeii i Katariny. No, Katarina może mieć problemy przy tej Cassiopeii, ale zobaczymy, jak to będzie. Botlane, walka Jhina i Malzahara, czyli takiej topowej kompozycji, kontra Janna oraz Caitlyn. No jest ta Janna, która jest według mnie pickiem dosyć słabym, lepiej już widziałbym tutaj Karmę bądź samą Zyrę. Ale no tarcza, mamy Monsuna, który może być dobrym disengage'em. Ale dobra, zobaczymy, jak to będzie. Ja sobie szybciutko robię, muszę zrobić notatkę, w sensie notatkę, ściągę.
Sekundy. To jest druga runda. Runda. Druga runda. Blue team. Red team. No bo nie, taki teraz wybuch byłby, żeby mi gierkę by wywaliło. Ale okej, ja tu muzykę wyciszam, podgłaśniam ogólnie głośność. No, ja mam nadzieję, że dziewczyny też nie odpierdolą maniany, bo to byłoby, no, słabiutkie, żeby na debiucie na turniejach Radian League takie coś odwalili. Odwaliły. No, trzeba zmienić tą końcóweczkę, żeby nie było, żeby nie było. No i gierka mi się nie ładuje. O nie. Nie, dobra, jest znaczek ładowania. Jest, już się wszystko ładuje. Tyle. We will see, jak to będzie. Zobaczymy. Strumyk trwa już 50 minut. Ohoho! Co takie ofensywne language na tym strumyku. W sensie czat jest dla was, ja nie mam zamiaru ingerować w to, co będziecie sobie tam na nim pisać, więc czat jest tylko i wyłącznie dla was.
Jeszcze niech gierka mi się tutaj włączy. Okej, mamy, jest. Już ciemność zniknęła. Jeszcze chciałbym zobaczyć skórki, ramki, cokolwiek, żeby pokazać, zobaczyć, co się będzie działo. Ale no chyba nie będzie mi to dane. Na razie jest połączenie nieudane. No i poczekajmy. Okej, i mamy... No mamy parę skinów, mamy Katarinę Warrior Kingdoms i mamy przejście od razu do minuty 20. Nie wiem, ostatnio jest taki problem z tym. Ale dobra, junglerzy zaczynają od kampów znajdujących się przy dolnej alejce. Oczywiście to jest Red Buff oraz Blue Buff. No, Red Buff Lee Sin, Blue Buff Nocturne. No i zaczynamy minuta 40, tarcza jako pierwszy skill wzięty na Jannie. No prawidłowo osłonięcie oraz osłonięcie Lee Sina, ochrona oraz Lee Sin mógł zadać trochę więcej obrażeń. No Cassiopeia będzie pushowała raczej tą Katarinę, ale zobaczymy. No mamy tutaj jakąś walkę fanboyów na czacie. Jhin tutaj z piątym ładunkiem czeka na to, żeby coś użyć. No i Ice sporo ubija Werkę. Lecz ta no nie daje się za siebie, lecz cały czas puszowana, no ma problemy. Musi uważać, no to jest walka tanka z zabójcą tanków. Ma tutaj również Werka teraz stratę poziomu. Lecz drugi level zdobyty przez botlane drużyny czerwonej. O nie, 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 ludziska, nie, bez takich Mario, nie. Proszę, nie. Mamy ponownie na topie starcie dwóch top lanerów, no. Werka ucieka pod wieżę, udaje się to. Również mamy wejście Lee Sina do dżungli przeciwnika, lecz tutaj na spokojnie Nocturne zabiera, zabezpiecza sobie swoje golemy, ale no wymiana będzie na górnej alei. Bardzo, bardzo wczesny counter jungle'a ze strony Lee Sina. No chcą już dać popalić swoim przeciwnikom.
No i tu bardzo się ciekawie. Katarina w lekkich opałach spotyka Lee Sina. Mamy pogoń, mamy Sonic Wave. A i to może być źle. Katarina nie może flashnąć, już mogę, że ucieka, ale to jednak frag dla Ice Guy'a. To jest drugi frag, to zdobył pierwszego. Caitlyn na bocie. Jezus, nie widzieliśmy First Blooda. Bo giereczka mi się nie załadowała, szkoda. Ale to jest bardzo źle, dziewczyny na razie sobie no nie dają rady. Ale to, co mówiłem, ich kompozycja może się dopiero w późniejszym czasie skalować. Bo jest Nocturne, jest Katarina. Jest Jhin, który od razu nie ma od razu takiej dużej ilości obrażeń, jaką może zaserwować Katarina. Przede wszystkim Katarina i jej headshot, ale mamy tutaj przede wszystkim u Jhina. Mamy u Jhina. O Jezu, kamera, nie miotaj mi się tak bardzo. Mamy u Jhina Whisper, więc który też potrafi zadać dosyć dużo obrażeń. A jednak no Evitas jest cały czas puszowane i Jhin z Malzaharem muszą niestety być cały czas pod wieżą. Postawione bardzo ofensywnie dwie klatki. No zesilensowana na chwilę Caitlyn, jednak to nic jej nie daje. Jhin bez many. No i problemy Katariny. Tutaj daszuje się przy pomocy Shumpo do Miniono, lecz tutaj Cassiopeia cały czas w natarciu i to jest drugi frag właśnie dla Cassiopei. Blondino niestety drugi raz musi jej ulec. No i gierka 3-0 dla drużyny Hackers 2. No i przewaga ponad 2000 złota. No to jest na razie duża przewaga, jak na szóstą minutę 2000 złota to jest naprawdę duża strata. Warunkuje ona przede wszystkim nie tylko w trzech fragach i tym nieszczęsnym First Bloodzie, ale również farm 11 milionów przewagi Caitlyn, 25 milionów przewagi, jeżeli chodzi o Caitlyn, o Cassiopeia, przepraszam, oraz 20 milionów przewagi, jeżeli chodzi o Trundla. Więc to jest problem. Szósty level jako pierwszy zdobyty przez Trundla. Rzucona została sadzonka, szybciej jakiś misiaczek. I mamy walkę cały czas. Flash, mamy również flash od Trundla i Lee Sin podszedł na górę, ale ja oczywiście tam będzie mógł asystować Nocturne, który robi ponownie golemy i dlatego powinien się przytrzymać jeszcze chwilę. Lee Sin na górę, ale cały czas wchodzi Sonic Wave. Zabrakło odrobiny zasięgu.
Zabrakło odrobiny zasięgu. Ale cóż, kamera znowu wraca nam na dolną, ale jest szósty level może być kluczowy dla zespołu właśnie Evitas. Będzie dostępny Nether Grasp od Malzahara, który będzie mógł unieszkodliwić Caitlyn, oraz będzie dostępna Kurtyna. Za to drużyna przeciwna będzie mogła się pochwalić Monsunem, czy też Ace of the Hall. Ale Katarina ponownie problemy, no, przy użyciu Miasmy oraz Twin Fanga, no tutaj Katarina pół paska zdrowia jej już się skończyła. Skurczyła, znikło, po prostu koniec. Również botlane Hagres tu radzi sobie wręcz wyśmienicie. To jest silensowane. Na chwilę Caitlyn raz z Janna, lecz to nic im nie daje. Piltover Peacemaker trafia tylko i wyłącznie miniony. No i Malzahar chyba chciał się wycofać, albo to był po prostu failback. Nie wiem, a sporo jednak cały czas walczy. Zatrzymane zostało przez Werkę, postawiony pilar i mamy pogoń. Nie jest dostępny, jest to dostępny ultimate, więc przez Trundla, więc kolejne podejście może się zakończyć właśnie fragiem dla niego. Lee Sin ponownie na górnej alei. Postawiony Wark, Sonic Wave trafiony został i są problemy. Odpalona również kurta na dolnej alei, również był odpalony Nether Grasp, lecz to nic z tego nie wynika. Również Katarina straciła czas przez zejście na dół oraz Nocturne, który wykastował swojego ulta. Nie, on nie ma jeszcze ulta. Więc to jest ogromna przewaga na konto drużyny niebieskiej, również kradziony red buff. No i tutaj mamy problemy Nocturna. Udało się na szczęście zabić tego Grompa, ale Katarina wraca na linię z dwupoziomową stratą. To jest coś, co jest bardzo będzie ciężko odrobić, zwłaszcza jeżeli jest się Katariną, która jest postacią głównie do snowballowania. Tu może być problem. Okej, tutaj dostaję wiadomości. Mamy wejście od Nocturna na środku aleję. Cassiopeia musiała flashować, ale nic z tej akcji nie wynikło. Mamy również zmianę na dolnej alei. Nietrafiony został Deadly Flash. I są problemy, są problemy.
Ale mamy wejście od Katariny, zatrzymana została przez Cassiopeię, no i to jest koniec, koniec dla Katariny po raz trzeci, 3-0 Cassiopeia to już jest i tak pogrom, co możemy zobaczyć. Również wymiany na górnej alejce. No. Ja na chwilę gierki nie będę widział. I mamy pierwszego Drake'a dla właśnie korzyść drużyny niebieskiej. No nic dziwnego, również Maokai wręcz zniszczony. To jest 11 minuta, przewaga 6, nie, 6, 7, nie, około 7000 golda. I tu jeszcze mamy walkę dwóch dżunglerów, wyłapany Lee Sin, odpalona kurtyna, no która go niestety nie złapie. Dragon Rage. Wykopany został właśnie Malzahar i to jest biegnięcie po samobójstwo. Zapomniałem słowo, wyleciało mi. Wróci ktoś? Nie. Egzekucję. Również mamy first... Mamy drugą wieżę zniszczoną na górnej, ale jest palony heal, Caitlyn wchodzi pod wieżę, jednak to nic jej nie daje, to jest 7-0, no i dziewczyny nie spisują się za dobrze. No, Malzahar samotnie na dolnej alejce. Co i również wyłapany, tym razem Trundle ma niski stan zdrowia, ale to bez problemu Maokai. Bez problemu, może powinien. <laughs> No jeszcze tutaj opluty Maokai, no nie! Tak się nie robi. Panowie, tak się nie robi. No również tutaj mamy podejście Cassiopeia na górną alejkę i no Werka no nie przeżywa tej walki. O, tutaj było wejście pod wieżę. Dragon Rage niestety nie wiem, bo muszę załatwiać sprawy innych meczy w tle, więc to jest dla mnie bardzo kłopotliwe.
Wieża czerwonej drużyny została zniszczona.
Drabinka nie chce mi się zaktualizować. Mamy odpalony ultimate od Nocturna, no i nic to nie daje. Teleport Trundla na dolną alejkę, no wyłapany przez drużynę czerwoną, takie zabójstwo, taki teleport, to jest, proszę państwa, firmóweczka! Firmóweczka! Również tutaj Cassiopeia ma problemy, ale czy to na pewno ona? Nocturne niski stan zdrowia, no i tutaj zabity, tutaj może być pogoń Cassiopei po Katarinę, flash! I to jest cały czas pogoń, dwa trupy, wyłapana została przez Maokaja, lecz zabójstwo zgarnia Jhin. Lecz jeżeli by miała być to pogoń, to tylko i wyłącznie Maokaja. 2 za 1. Na korzyść drużyny Hacers2. No Lee sin wie, co się tu kręci, nietrafiony Sonic Wave. Hi, I'm Jacob podchodzi, Werka obita, rzucony misiaczek, pluszaczek czy cokolwiek. No inaczej, ja chciałbym zatrzymać karuzelę i żeby ją cofnąć, żeby ten mecz się rozegrał jeszcze raz. Wyłapany teraz Trundle, mamy tutaj Malzahara oraz Nocturna. Lecz postawiony Pillar oraz Flash odpalił sobie tutaj Trundle Ultimate'a, żeby uciec, zyskać dodatkowego movement speeda. Katarina ucieka przed Lee Sinem, Sonic Wave trafiony w Golema. I to się niczym nie zakończy. Żadna akcja, żadnej akcji brak. No szkoda, ale to nie robi nam się mało aramek. Mamy tutaj piątkę zawodników drużyny czerwonej. 5 dziewczyn jest na górze. Przy czym Cassiopeia może sobie puszczać środkową aleję. Odpalona została kurtyna. Wejście od Nocturna. Tutaj jest bardzo dużo obrażeń, dostaje ten Nocturne. Musi flashować, żeby uciekać. No i wyłapany teraz Trundle i to jest koniec jego śmierci. Również Caitlyn, Piltover Peacemaker. Odpalony Monsu, no i Katarina musi biec. Odpalony Exhaust na Katarinę. I z tej akcji kończy się, dziewczyny wychodzą tylko z jednym fragiem, ale tracą drugą wieżę na środkowej alei. To jest złe.
To jest bardzo, bardzo źle. Ice Guy jeszcze puszuje. Ojojojojojojojoj, co tu się dzieje? To jest wejście pod wieżę, wyciągnięcie Nocturna i spokojne wycofanie się. Jeszcze tutaj dochodzi do niego Lee Sin oraz Janna. To jest kompletna... To jest zabójstwo. Mamy wejście od Cassiopeia, slow swoim ultimatem, jest wyłapana oczywiście przez Jhina, ale to nie znaczy, że ona zginie. Tutaj również dobrze mogłaby zostać wzięta wieża. Sonic Wave trafiony w Maokaja. No i przygoda dziewczyn w tym turnieju się już powoli kończy. Z darmo oddany Drake, Infernal, bez żadnej walki. No w sumie dziewczyny nie miały wizji. Równie dobrze mogły myśleć, że ich przeciwnicy się wycofali. Ale jeżeli chodzi o same miniony, dziewczyny mają dużo do poprawienia. Ponad 70-milionowa przewaga Caitlyn, 70-milionowa przewaga Cassiopeii. Najmniejsza jest na topie, bo tam wynosi, no za chwilę będzie wynosić tylko 40. Tylko. Tylko 40. No i czy to jest kompozycja 2-3? Trzymanie przeciwników na dolnej alei tutaj, no Maokai ma problemy, zabita od Polna Kurtona. I wejście w Caitlyn. Bardzo dobre wejście, jeżeli chodzi o Nocturna. Katarina zdobywa dla siebie fraga, lecz to będzie niszczony inhibitor. Tutaj mamy Lee Sina, Trundla oraz Cassiopeia. Oni bez problemu to robią. Mogą być oczywiście teraz zamknięci przez swoich rywalów, ale to jest taki mocny power spike, że to może być koniec. No tutaj Malzahar używa swojego ultimate'a na Cassiopeia, lecz brak follow-upu ze strony jego drużyny. Katarina skupia się na Lee Sinie. Nocturne ginie, dwa trupy dla drużyny niebieskiej, jak tutaj powiedziała pani lektor. No i Cassiopeia wycofuje się pod swoją wieżę, Ahri leczenie, musi uciekać. Ale czy to się jej uda? Do Cassiopeia ma troszeczkę movement speeda, mimo to, że nie może kupić butów. No i Jhin wchodzi w klatkę. Egzekucja wątpię. Próba ucieczki na pewno. Inaczej może jednak egzekucja nie, bo Janna dochodzi od strony drugiej wieży. Rzucony monstrum w krzaku. Może próba zabójstwa, cokolwiek. No jeszcze... <coughs> Katarina starała się cokolwiek zrobić, niestety nic, żadna sztuczka jej się nie udała. No i kolejna piąta śmierć w wykonaniu Blondie.
No smutno mi jest, no. Nie będę tego ukrywał, smutno mi jest. W tym momencie. No i są pingi pod baronem, dziewczyny mogą mieć duży problem, jeżeli baron zostanie wzięty równiutko z 20 minutą. No i jest robiony jak na razie Herald. Robiony dosyć szybko, jest oczywiście tam wizja od Nocturna. Lecz to jest wzięte, odpalona zostaje kurtyna. Uuu, wyłapany Nocturne i na 3 strzały pada dosłownie. No Cassiopeia goni, 2 trupy dla niej. Maokai wbił się w Lee Sina i to jest 3 trupy. No tutaj jest... To jest pogrom, to jest pogrom. Dajcie penta, dajcie pentę, dajcie pentę tej Kate Cassiopei, tak? Tak, penta. Tutaj już Werka chyba chce sama oddać. To jest pentakill i to można powiedzieć, że jest dobicie drużyny czerwonej. Flash, Monsoon, teleport pod Nexusa od Trundla, który był poza walką, tak? On bardzo szybko niszczy pierwszą wieżę przy Nexusie. Cassiopeia przecież może za chwilę nawet powtórzyć tą pentę. Wieża na dolnej alei zniszczy, ale po co? To jest... Są dwa, to jest bardzo szybka przewaga. Wejście Nocturna jeszcze w Lee Sina, który nic nie daje, Cassiopeia obijana. Wyłapana została przez Malzahara i tak nie zginie, jeszcze może kogoś zabije. Jednak mój błąd. Jednak jej drużyna robi to za nią. Caitlyn, 3 trupy, może to być druga penta dla drugiego gracza. Jednak nie. Jeszcze tutaj na fontannie druga wieża od Nexusa zniszczona i moi drodzy, to jest koniec gry, to jest koniec. Jeszcze Lee Sin pluje, wchodzi na fontannę, Trundle zajmuje się puszowaniem Nexusa, jeszcze tutaj zostaje postawiona tarcza, odpalona hydra, no zostało pół Nexusa, ale tu jest dwójka, ich dwójka, no Maokai stara się zabić i jeszcze zabije, więc to nie będzie jeszcze koniec. To nie będzie jeszcze koniec gry, więc gra zostaje nam na chwilę przedłużona. Ace dla strony dla drużyny eVitas Female. Znowu źle to powiedziałem. Ale już tam ebacz. Dziewczyny można powiedzieć, że zostały zmiażdżone.
Przywoływać się rozłąka.
Ale sporo ma disconnecta. Na problem z internetem może zostać oczywiście wzięta pauza. Był surrender 2 do 1. Uhuhuhuhuhu. Dziewczyny niestety powoli rage'ują.
Okej, bierze mi moderator na salony. Są problemy, no zrobiony baron. No nie tak jak mówiłem, czyli równiutko w 20 minucie, ale w 22. I dziewczyny muszą się bronić, to musi być obrona Częstochowy. Obrona Częstochowy. Czerwony inhibitor odrodził się. Zejście na górę, ale mamy wejście od Polona Kurta, wejście od... O, ho, ho! Od Nocturna. Wejście od Katariny użyte mocno, wyłapana jeszcze Janna przez Malzahara, zastanowana, lecz te Cassiopeia wjeżdża pod wieżę, zabija podział fragów pomiędzy Cassiopeą a Caitlyn. Mamy jeszcze disconnect od strony top lanera drużyny niebieskiej i to jest, będzie Nexus, ale ktoś musi no zniszczyć inhibitor. Co oni nie ogarnęli, że inhibitor nie został zniszczony? Okej, mamy jeszcze powrót do gry. Ale jest 3 sekundy przed powrotem. Mamy powrót Katariny. Mamy push, postawione pułapki przy bazie i to nie ma wyjścia i to jest po prostu atakami. Jeszcze mamy podejście od Katariny, niestety nieudane. To jest druga runda, pada łupem drużyny Hackers tu, no i Blondie Raid Twitch, no niestety. Cóż, bywa, bywa, to mecz ewidentnie niestety różnica klas trzymałem na